Siemaneczko mordeczki, ja jestem Kolabo i dzisiejszy odcinek jest dla mnie bardzo ważny, ale też dla mojej jeszcze dziewczyny. Kwiatki na pewno w dzisiejszym odcinku będą potrzebne, a dlaczego? Wyjeżdżamy dzisiaj na wakacje i po trzech latach związku z moją dziewczyną postanowiłem, że się oświadczę. Mamy fajną okazję, wyjeżdżamy dzisiaj do Władysławowa. No i powiem wam na szybko plan, jaki wstępny przygotowałem. Zobaczymy, jak to ogólnie wyjdzie. Także co, jak już tam dojedziemy, rozpakujemy się, nagram tak jakby takie przywitanie, pokażę wam domek. No i potem na wieczór planuję pójść na plażę, żebyśmy sobie poszli. Powiem, że porobimy zdjęcia, już ogólnie mówiłem wcześniej, że porobimy sobie po prostu zdjęcia ze statywu, że nagranie i po prostu screeny powycinamy i coś tam wrzucimy na Instagrama. Także wy zostawiajcie łapkę w górę i komentarz, żeby ten odcinek szedł do góry, a my przenosimy się już chyba nad morze. Słuchajcie, Julka teraz pojechała zrobić paznokcie, przed samym wyjazdem ma dzisiaj umówioną wizytę. Ja podjechałem do sklepu, no i słuchajcie, wziąłem już torbę z aparatem i tutaj spakowałem to, na co wszyscy czekają. Pokażę wam, jak to ogarnąłem. Z racji tego, że mamy iść na ten zachód, to wezmę ten plecak, że będzie, że mam tam aparat, mamy sobie zrobić te zdjęcia, więc tak. Tutaj jest taka kieszonka na takie kable i takie pierdółki, nie? Pierścionek schowałem tutaj, jak są szmatki. Będziemy mieć taką przygrywkę, że muszę przetrzeć obiektyw, także wyciągnę sobie co prawda inną szmatkę tu z drugiej, a to po prostu włożę sobie do kieszeni. A tutaj mamy pyk i tam mamy pierścioneczek. My teraz lecimy i cóż, zaczynamy wyjazd. Jadę po Julę i zaczynamy wyjazd, kochani. czterysta kilometrów drogi, kamera już tu na nas czekała. Co, najpierw sobie odpocznijmy, a potem pokażemy wam mieszkanie. Ej, yo, yo, M T V Clips, dzisiaj pokażę wam, jak mieszkamy, a tak naprawdę witam was w dzisiejszym vlogu. No i słuchajcie, na samym początku pokażemy wam, jak mieszkamy. Jesteśmy teraz w willi Zachodni Brzeg, tak? Jesteśmy teraz w willi Zachodni Brzeg, pierwsze cztery dni, jesteśmy we Władysławowie. No i co? Na samym początku mamy tutaj szafę do naszych rzeczy. My już się ogólnie rozpakowaliśmy. Tutaj szafa, fajnie torby wchodzą, tutaj cała półeczka y, rzeczy. Tutaj mamy taki y, śmietniczek, tutaj na buciki, tutaj na jakieś pierdółki. Y, tutaj mamy kibelek, pokażmy. Kibelek, czyściutko, pyk, szafeczka na nasze pierdoły. Już rozpakowane my, operator. No i to jest najważniejsze. My A akurat w tym roku najważniejsze jest to, żebyśmy mieli po prostu łóżko. Tutaj mamy łoże wszechstronne, możecie różne sztuczki na nim wykonywać. Tutaj mamy biureczko, tu jakbyście mieli laptopika, to można coś tam. Ten tu jest taki troszkę, jeśli chodzi o kuchnię, mamy czajnik. Tutaj mamy lodóweczkę jeszcze, kochani. O, pyk, jakieś sztuczce. I tak, taki można powiedzieć, że to jest taki, jako może służyć jako kuchnia, na manek kuchenny. Ogólnie kuchnia wspólna jest na pierwszym piętrze. Mamy jeszcze taką strefę rozrywkową, że tak powiem, czyli bilard, piłkarzyki, taka, tam duży telewizor, strefa integracyjna. Widzicie, malutki pokój, no ale nam, jak na nas dwóch, to ewidentnie starczy. Teraz wyjdźmy sobie na balkon. Tutaj akurat obok, jak spojrzysz, jest drugi pokój. No i tutaj mamy, jest taki wspólny balkon. Tutaj jest stolik, można sobie usiąść. Tam jest zatoka. To nie jest ta strona, no znaczy to jest morze, ale my pójdziemy na plażę od tamtej strony tak jakby. Tu jest taka bardziej zatoka. A to na mapce pokażemy, o co chodzi, co to za, co to za miejsce. No i co, kochani, nadszedł wieczór, przyszedł ten moment, kiedy poszliśmy na plażę. Do tego czasu bardzo mało nagrywałem, bo nie chciałem dać po sobie poznać niczego. No i widzicie, tutaj niby kilka szybkich zdjęć, a za chwilę już zostawiam was z muzyką.
Gdzie ty to schowałeś?
<laughs> Gdzie schowałem?
<laughs> No.
W to.
<laughs> Serio?
Szmatką było przykryte. Muszę znaleźć szmatkę.
Dlatego plecak wcześniej schowałeś. Bo plecak, jak ja przyjechałam z paznokci w poniedziałek, to, to już nie było plecaka.
No już nie było plecaczka.
I co mamie dać do schowania?
Ta.
A powiedzieć ci coś?
Co?
Domyślałam się.
Hmm.
<laughs>
Ale nie wziąłem mikrofonu. Ciekawe, czy nie będzie szumów.
Pewnie
Jak emocje?
No trochę lepiej, ale jak tak zacząłeś mówić, to coś tam tak, no co on pieprzy?
Chwilę po.
Co on farmazoni, a potem... A tam tak coś wyciągasz, mówię, Jezus Maria, Jezus Maria, tak sobie myślałam. I tak mi się w głowie tak.
Jula jest śmieszna.
No i tak najlepsze było, jak powiedziałam, no.
Jula jest wstydliwa. No nie wiem, czy to będzie słychać, bo
<laughs> To może lepiej nie. Tak.
ogólnie z tego wszystkiego zapomniałem mikrofonu wpiąć. Bo w sumie to tak do tamtego kiedyś z aparatu to zawsze miałem wpięty, a tutaj wypinam, bo jest na tyle duży, że się do plecaka nie zmieści. No ale dziewczyna zadowolona, w sumie już narzeczona.
Tak.
Narzeczona, proszę. Idziemy do domku i widzimy się już kolejnego dnia. Nadszedł kolejny piękny, słoneczny dzionek, także stwierdziliśmy, że wypożyczymy sobie rowerki i udamy się w trasę na Hel. Do przejechania mamy ponad trzydzieści kilometrów, prawie czterdzieści, także co? Ruszamy w drogę. Juliś drepta. O dwunastej trzydzieści wyruszyliśmy gdzieś. dwunasta czterdzieści. Tutaj mamy pola kempingowe. Od Władysławowa do samych chałup praktycznie tutaj są właśnie pola kempingowe. Po prawej stronie tam mamy tory, które prowadzą na Hel. I ogólnie jest w porządku, nie? I wjechaliśmy sobie w kolejny obszar zwany Naturą Pucką. Tam teraz mamy asfalt. Tutaj jesteśmy w środku takiego lasku. Pyk, o. Słuchajcie, właśnie jesteśmy w drodze na Hel. Wypożyczyliśmy sobie rowerki od Port Rowerowy Wladyslawowo. No i co, ja mam coś takiego Voodoo Blizango, Bizango to się nazywa, rowerek. Z takich ciekawych rzeczy ma Shimanuchy, przerzutki Shimano, hamulce też Shimano. Zobaczcie, jak się amorki, o, jak chodzą. Naprawdę fajny górski rowerek.
No kostka, oponka, więc na takie właśnie tutaj tereny. Tutaj na razie jest kostka cały czas lub asfalt, jeśli chodzi o ścieżkę rowerową, bo do samego Helu jest ścieżka rowerowa z Władka, ale tam już przy Helu drogi się robią bardziej piaszczyste, już z piasku przy samym Helu. Julka natomiast ma też tutaj rowerek, też z kostką, troszkę niższa rama, ale wszystko jest, wiecie, dzwoneczek, tutaj też przerzutki Shimano, hamulce też chyba hydrauliczne, jeśli się nie mylę, to są Shimano. Ogólnie fajne. No i za takie rowerki dwa dziewięćdziesiąt złotych od sztuki, czyli sto osiemdziesiąt złotych. Czy to jest dużo na cały dzień? Możemy jutro o dziewiątej je oddać, więc mi się wydaje, że fajna, fajna cena. Lecimy dalej w trasę na Hel. Dobry. Aluminiowy rowerek, klasa, lekki. I co? Jesteśmy w Jastarni. Dobra, jak widzicie, kochani, rowerki dają radę. Aktualnie jesteśmy, możesz tak pokazać, na porcie w Jastarni. To jest taka pierwsza przerwa, żeby się napić, taka poważniejsza przerwa, bo tam na zdjęcia była przerwa i na nagranie. No i możesz pokazać, jesteśmy tutaj, widzicie, w Jastarni. Widać to ładnie? No i tak, przejechaliśmy sobie, przejechaliśmy sobie tutaj z Wladyslawowa, dokładnie tutaj z początku, gdzie tutaj jest Luna Park. I sobie jechaliśmy, jechaliśmy, były chałupy. Teraz jest Jastarnia. Potem będzie Jurata i później będzie długo, długo nic i będzie Hel. I do Helu mamy, uwaga, i na Hel zostało nam, jak widzicie, trzynaście kilometrów. No, rowerkiem czterdzieści jeden minut. Ogólnie pan, jak się pytaliśmy tam, jak wynajmowaliśmy te e, rowerki, no to mówił, że tak dwie godzinki drogi takiej bez przerw i takim fajnym tempem. No czyli tak jakbym pewnie sam jechał. Chociaż nie, i tak jak powiem wam, że mamy szybkie tempo z Julką. Julka daje radę, pomimo tego, że na, na co dzień tam nic nie robi, a na co dzień dużo gram w piłkę, więc trochę biegam i tak ta kondycja, nie mam złej tej kondycji.
Mm.
No i nogi też bardzo dużo za dzieciaka jeździłem rowerem, to nie mam problemu akurat jeździć rowerem, to jestem tak, tego się nie zapomina, są te.
Ale ja też nie czuję się zmęczona.
No, no to kondycyjnie nie, jedynie dupka od tego siodełka, no bo jednak pokaż to siodełko, to jest to takie siodełko typowo, że Trzeba by tu być w powietrzu i lecieć, nie? A tutaj ty masz.
Ale to moje wcale lepsze nie jest.
No ale trochę jest szersze, no byś pojechała na tym kawałek, to no. Dobra, więc co?
I'm a la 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 loner. La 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 loner. Every time I try to fit in, it ends up in misery. Yeah. Socializing doesn't fit me, but I can get away so easy. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, no I never missed it. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, I just didn't mean it. I'm a la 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 loner. La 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 loner. La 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 loner. I'm an outlaw in this world. I'm solo dancing on your body. Crazy on my own, but all in. I can feel the eyes all staring, but I don't care about them saying I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, no I never missed it. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, I just didn't mean it. I'm a la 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 loner. La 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 loner.
Tu zazwyczaj macie od razu meleksy na tych miejscach, czy gdzieś tam sobie stoją. <laughs> Jula, idzie siku. No ale tutaj macie zazwyczaj meleksy, więc po centrum, potem za dyszkę meleksikiem lecicie za dyszkę, czasem osiem złotych. We Władku wiedziałem, że za osiem złotych tutaj wczoraj braliśmy to dychę. Na sam cypelek praktycznie, na, tak na taki deptak po prostu was wysadzają i sobie lecicie. Albo do latarni możecie pójść, albo właśnie na cypelek. Teraz wam wrzucę tutaj y, przebitki, jak wczoraj byliśmy na cypelku i na latarni, więc łapcie.
A teraz, a teraz natomiast lecimy coś zjeść, jakiś obiadek po tej trasie i się przejedziemy jeszcze tutaj po Helu, pokażemy wam jakieś rzeczy najciekawsze i lecimy z powrotem na Władek, bo musimy się pakować, bo jutro już lecimy do Ustki. Normalnie autem, nie? Jesteśmy na takim bardzo fajnym deptaczku z taszami. Tam jest morze, plaża za tym murkiem. Możesz pokazać? Okej. I co, przyjechaliśmy tu rowerkami, podepniemy sobie je i zjemy sobie tutaj, w tej restauracji, pokaż. Zjemy sobie jakiegoś schabowego. My ryb akurat nie lubimy, więc no nie, rybami się nie raczymy. Tutaj są nasze pozycje, czyli dania mięsne. Dla mnie pierś w panierce z fryteczkami i sosik. A Julcia schabowy, fryteczki, suróweczka. I za to zapłacimy ile? Stówka, tak? No, okej. Podsumowując, Julka, dobre. Mięsko fajne, frytki fajne, suróweczka fajna. Teraz wjechaliśmy sobie na doki. Jest kepsik jakiś. Tutaj strefa graffiti. Jeśli ktoś się interesuje, to jak widzicie, teraz wjechaliśmy sobie już na tą... Wjechaliśmy sobie na promenadę. Póki co jest taka droga, ale potem jest tu fajniejsza. Tutaj mamy jeden z bunkrów. Panorama na Hel. Teraz pokażę wam jedno ze stanowisk ogniowych. Tutaj na takiej górce, jak widzicie, jest wysoko. Tutaj sobie ziomeczek patrzył przez to. Teraz jedziemy sobie taką drogą. Do, droga do latarni, ale też na pole kempingowe. Tu też możecie z tej latarni sobie pojechać meleksem i my wczoraj tutaj jechaliśmy meleksem. Tu jest fajny dla moich widzów na pewno, jeśli chodzi o motoryzację, to zaciekawi was to. O, fajnie.
Ale tu ogólnie spoko, że wszędzie macie, widzicie, tasze, tasze, w sensie stanowiska, sklepiki z magnesikami, takimi różnymi rzeczami. Na pewno jakbyście chcieli się napić gdzieś tu w trasie, to zawsze macie miejsce, żeby gdzieś sobie to kupić, bo wszędzie tu praktycznie jest. Jakiś helikopter leci, pewnie wojskowy. Mówię, no jak ktoś lubi historię Polski zwłaszcza, no to polecam się wybrać na Hel. No, my nie zwiedzamy tych muzeów i tak dalej, ale a my lecimy rowerkami już na Władysławów z powrotem. Jeszcze coś zobaczycie z przebitki z trasy. <laughs> Powiem wam tak, dobrze, że te rowerki są aluminiowe i też to są nie byle jakie rowerki, fajne. Te akurat były po dziewięć dyszek, bo są też takie do wypożyczenia za pięć, ale ja od razu mówiłem, że na Hel jedziemy, więc takie lepsze. Jesteśmy pomiędzy Jastarnią a Chałupami, więc jeszcze mamy szesnaście kilometrów, no piętnaście liczmy kilometrów. No i podobnie pojedzie, podobnie zajedziemy rowerem jak autem, ponieważ jest korek na samym wjeździe do Władysławowa tutaj z Helu, bo to jest jedyna droga w sumie, więc zawsze tu się korkuje w tamtą stronę, w tą nie ma korka, a w tamtą zawsze jest. Jak wracaliśmy wczoraj, to też staliśmy z piętnaście dwadzieścia minut w korku, a tak rowerkiem sobie jedziemy kosteczką, boczkiem, boczkiem i jesteśmy w miarę szybko. Dobra, rowerki tam oddane, wszystko dobrze. Juleczka jak? Ostatnie dziesięć kilometrów musieliśmy przycisnąć, bo ogólnie mieliśmy rowerki do dziewiątej kolejnego dnia, ale musimy się już pakować dzisiaj też do kolejnego miejsca. Już nie chciało nam się jutro o dziewiątej oddawać, a to by musieliśmy od rana. Do dwudziestej mieliśmy czas i udało się oddać pięćdziesiąt pięć równe. Podjechaliśmy pod miejsce. No i dla, dla mnie nawet to był duży wysiłek, te dziesięć kilometrów ostatnie na pełnej pompie, więc dla Julki w ogóle, nie? <laughs> Ale jest dumna z siebie, bo dała radę i szacunek, a zobaczcie to. Jaki Fordzik. Tak od boku, patrzcie.
Wyruszyliśmy Portowa i jechaliśmy sobie pyk tutaj rowerkami, pyk, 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 aż na sam Hel, nawet na Cypelek byliśmy aż tu, czyli zrobiliśmy gdzieś osiemdziesiąt kilometrów, osiemdziesiąt kilometrów dzisiaj.
No.
Natomiast z Darłówka jest też taka droga rowerowa do Jarosławca i ona ma chyba dwadzieścia kilometrów i kiedyś ją też zrobimy, więc ją pokonamy. Opuszczamy willę Zachodni Brzeg jako już narzeczeństwo, tak?
No.
Lecimy na Ustkę, moi drodzy. sto dwadzieścia osiem kilometrów, więc już